Przeszłam ciężką operację w styczniu i dziękuję Bogu, żyję. Jestem przeszczęśliwa, bo moje modlitwy obiecałam, obiecałam Panu Bogu, że raz w miesiącu będę przyjeżdżała do Opatrzności Boskiej, modlić się za zdrowie, za szczęśliwą operację, którą przeszłam w styczniu. I co miesiąc, raz w tygodniu, raz w miesiącu przyjeżdżam do Opatrzności Boskiej, dziękować Bogu i Ojcu Świętemu za to, że jestem zdrowa. Przeszłam operację naprawdę. Szczęśliwa jestem z tego powodu, bo no była to naprawdę ciężka operacja. I co miesiąc jestem w Opatrzności Boskiej. Świątynia jest przecudowna. Jest przecudowna. W ogóle jestem pod wrażeniem. Przepiękna. I jestem, tak jak przychodzę do niej co miesiąc, to jestem taka wzruszona, a wychodzę z niej lekka, leciusieńka. Tak mi jest na sercu lżej. I jestem co miesiąc od stycznia, a w ogóle wcześniej też przyjeżdżałam, oczywiście, ale tu co miesiąc jestem. Dziękuję bardzo.